To, co miało być wielką rewolucją, po raz kolejny okazuje się jeszcze jednym ciamajdanem. Sondaże nie są dowodem, ale jeżeli sondaże dwa, właściwie trzy pokrywają się jednocześnie z obserwacją internetu, to chyba jakieś wnioski możemy już w ten poniedziałkowy poranek wyciągnąć. Wniosek taki, że krótki to był zryw, chociaż bardzo intensywny i że niejaki Ziemkiewicz 3 tygodnie temu, pisząc to, co napisał na portalu dorzeczy.pl, miał rację, ale po kolei. Najpierw internet. Według ocen polityki w sieci, która monitoruje takie sprawy, już dość dawno wszystkie materiały sygnowane związkiem z hasłem StrajkKobiet wróciły w swej sieciowej popularności do stanu przed 22 października, czyli okazało się to kontentem marginalnym dla większości internautów nieinteresującym. Przed zmianami w realu idą zmiany internetowe. Jakiś czas potem mieliśmy sondaże pokazujące już, co się dzieje w realu. Estymatora i ostatnio Ibrisu. Sondaże pokazujące, że Prawo i Sprawiedliwość wychodzi z popularnościowego dołka. Około 10% ich dotychczasowych wyborców się rozczarowało i przeszło do poczekalni, ale nie przerzuciło trwale głosu na nikogo innego i teraz powoli ci wyborcy wracają. To można uzupełnić jeszcze jednym sondażem, który też był w ostatnich dniach ogłoszony, sondażem, gdzie badano popularność brandu StrajkKobiet. I okazało się, że jeżeli StrajkKobiet wystąpi jako samodzielny byt polityczny, to aż 90% ankietowanych Polaków zadeklarowało, że w ogóle zdecydowanie nie bierze pod uwagę głosowania na StrajkKobiet, a dalsze 5%, że raczej tego nie bierze pod uwagę. Czyli znowu skrajna lewica z feministkami i tęczowymi wraca do swojej naturalnej bazy popularności, czyli do redakcji Gazety Wyborczej, Ringera, Axela Springera TVN-u i ludzi blisko z nimi współpracujących, ewentualnie do mieszkańców miasteczka Wilanów i kilku podobnych enklaw. Nie trzeba się długo rozwodzić czy zastanawiać, skąd to się bierze. Radykalizacja, hasła obrzydliwie wulgarne, ataki na prywatne mieszkania ludzi, ataki na kościoły. To wszystko się spodobać Polakom nie mogło. No a jeszcze do tego wykreowanie na głównego wroga, wzięcie na cel Jana Pawła II i jakieś akcje, jak to pan Biedroń zapowiadał, a niektóre aktywistki już wykonywały akcje upominania się o ofiary rzekomej pedofilii Jana Pawła II. To są rzeczy, które Dla Polaków są Bogu dzięki nie do przyjęcia i jeszcze długo do przyjęcia nie będą. Mam nadzieję, że nigdy, to znaczy pokolenie, które je przyjmuje, jednak jak dorośnie, to się troszkę zmieni. Ale odpłynęliśmy od głównego tematu, którym było odwrócenie się Polaków od skrajnej lewicy. Nadzieja Platformy Obywatelskiej, o której Joanna Miziołek ostatnio pisała i chyba ona w ogóle dość dobrze jest zorientowana w takich sprawach, a tutaj trafiła niewątpliwie, bo pan Cezary Tomczyk za karę nazwał ją dziennikarką Gazety Polskiej, czy jakoś tak w jego ustach to obelga, ale Joanna Miziołek napisała to, co wiadomo, że w Platformie nie ma żadnego pomysłu na to, co robić, poza pomysłem, że zacytuję tytuł pewnej powieści, zresztą splagiatowanej, wystarczy być. Wystarczy być, wystarczy czekać, ktoś wreszcie ten PiS obali. 5 lat temu wierzyli, że obali ten PiS ulica i zagranica, teraz uwierzyli, że kobiety i LGBT, ani jedno, ani drugie, ani Smarzowski z Sekielskim i Wegą, żaden film, ani nawet epidemia COVID-a. No, po prostu nadzieje Platformy nie ziszczają się od 5 lat i nie ziszczą się nadal, ale to nie jest cały obrazek, bo oprócz strajku kobiet i jego upadku mamy też niestety, dla mnie niestety, jako człowieka, który z tą inicjatywą zawsze był związany i życzy jej jak najlepiej, wizerunkową kompromitację Marszu Niepodległości. Bez względu na to, jak będziemy to teraz wyjaśniać, jakie dowody przedstawimy, że były prowokacje, że policja celowo i tak dalej, a co najmniej bardzo nieudolnie, że uniemożliwiono przejazd kolumn, że jest zrozumiałym kolumny zmotoryzowanej, że jest zrozumiałe, iż przyczepili się do marszu chuligani, którzy od dawna nie mieli okazji podymić, w związku z czym podymili sobie, a bez współpracy z policją Straż Marszu nie mogła sobie z tym poradzić, zwłaszcza w tym chaosie, jaki wybuchł po zatrzymaniu samochodów. To wszystko sobie możemy mówić, ale efekt widać też w sondażach, w których bardzo Konfederacja straciła. Udała się gra, o której pisałem 3 tygodnie temu na stronie dorzeczy.pl, sugerując, że PiS prawdopodobnie zechce zagrać taki wariant Tuska. Nazwałem to stuszczeniem PiSu i PiS się rzeczywiście stuszcza straszliwie. Na czym polega ten wariant Tuska? No na tym samym, co robił Tusk, kreując kiboli na przykład na wrogów i element zagrożenia. Otóż jest to taka gra. Jesteśmy marną władzą, tak, nie radzimy sobie, ale kto sobie radzi? No patrzcie, w całej Europie sobie nie radzą, więc i my też sobie nie radzimy.
Może jesteśmy siermiężni, może głupi jesteśmy, może coś tam kręcimy lody tak jak poprzednie. To w ogóle dobra, zawiedliśmy was, nie ma o czym gadać, ale zobaczcie z lewej strony wściekłe bojówki faszystowskie czy antyfaszystowskie, czyli właśnie faszystowskie, bo oni się teraz tak nazywają, dzicz, wulgarność, agresja, prymitywne kobiety, które wręcz kompromitują ideę kobiecości. Z drugiej strony kibole, dym, race, ten nieustający odpal. Też nie wiem, dlaczego właśnie Marsz Niepodległości ugrzązł w jakimś świrze tego odpalania rac kibolskiego. Miasto płonie. No po prostu dobrze, no jesteśmy pierdołowatą władzą, ale jaka jest dla nas alternatywa? No żadnej nie ma. No co, chcecie ekstremistów? Nie chcecie. Wiadomo, że Polak nie chce, żeby Polska płonęła. No to co? Puścicie do władzy Trzaskowskiego, Budkę, Tomczyka, <laughs> wrócicie, pozwolicie, żeby znowu premierem była pani Kopacz, a ministrem zdrowia pan Arłukowicz? Co myślicie, że oni sobie lepiej poradzą? No i tak dalej. No. Tak wygląda ta gra w Tuska, którą w tej chwili PiS prowadzi i ona się sprawdza. Tylko czy to jest dobra wiadomość dla PiSu? Nie do końca, ponieważ to jest już droga bez powrotu. To jest wejście na równię pochyłą. Wejście na pozycję partii byle jakiej, tolerowanej przy swej byle jakości, ponieważ opozycja jest jeszcze gorsza i nie widać alternatywy. Partii nie ma z kim przegrać, jak to ujmował Donald Tusk. To jest pozycja, z której się już nie da wrócić na pozycję partii pełnej wigoru, z wizją, z obietnicą, z nowym ładem, nowym światem, nową Polską, którą chciała zbudować. Nie, obawiam się, że tego się już nie da zrobić, a trwanie będzie dużo trudniejsze, ponieważ pamiętajmy, że Tusk miał za sobą media, które jednym tonem codziennie go zachwalały i Tusk miał za sobą wsparcie eurokracji, która też wszelkimi sposobami starała się mu w tym trwaniu pomóc. A i tak miał tylko bardzo ograniczone cele. On chciał trwać tylko i wyłącznie po to, żeby przeskoczyć w odpowiednim momencie na unijne stanowisko, za sobą to wszystko zostawić, to sobie Kopacz z Komorowskim biorą, czy ktokolwiek, niech im to wszystko wybuchnie w łapach, ja już wtedy będę w Brukseli. Perspektywa Prawa i Sprawiedliwości jest chyba inna i możliwości Prawa i Sprawiedliwości są inne, ale na razie nie widać żadnego innego pomysłu. Miałem rację nie tylko wtedy, kiedy pisałem, że PiS gra w Tuska i że rewolucja Marty Lempart skończy się tak samo, jak skończył się poprzednie rewolucje Kijowskiego, Kasprzaka i innych równie porywających przywódców. To jest też niesamowite, gdzie oni znajdują, pod jakim kamieniem tych kolejnych idoli dla siebie. Miałem rację również wtedy, kiedy mówiłem, że wojna polsko-polska do złudzenia przypomina front zachodni w czasie I wojny światowej.
Soma, Verdun. Kto się nie zna dokładnie na historii wojen, łatwo to sprawdzi albo zerknie, przypomni sobie klasykę literatury Na Zachodzie bez zmian Remarque'a. Czyli taka wojna, w której wszystkie armaty walą bez przerwy, a co chwila jest jakieś wzmożenie, co roku jakaś wielka ofensywa, setki tysięcy ludzi idą do piachu, ziemia po prostu do gołej ziemi, wszystko zostaje zniszczone, straszliwe straty, straszliwy wysiłek, straszliwe okrzyki, straszliwe nadzieje, że teraz to już wygramy i w końcu kurz opada i co się okazuje, że dalej od lat ten front jest dokładnie w tym samym miejscu, co był. I znowu przyjdą sondaże w tym tygodniu, tak sądzę, które potwierdzą te sondaże Estymatora i Ibrisu i pokażą, że PiS ma mniej więcej tyle, ile zawsze miał, Platforma ma mniej więcej tyle, ile miała razem z Lewicą i PSL-em, z tym, że się jeszcze podzieliła z Hołownią, ale to równie obły byt i równie niewiele tutaj może wnieść, więc sądzę, że jego zyski będą chwilowe. No i po prostu nic się nie zmienia, nic się nie zmienia. COVID nas zżera, to jest osobny temat, a polityka stoi w miejscu jak stała.